Kamerzysta znęca się nad niepełnosprawnie intelektualną osobą. W tym filmie przedstawię wam kilka informacji na temat tego, co zrobił ostatnio kamerzysta. Jest to naprawdę, no myślę, że w ogóle nie powinno się czegoś takiego wstawiać. Według mnie najlepiej jakby usunął ten film. No ale wiadomo, to jest w końcu kamerzysta, tylko się liczą cyferki. Ogólnie mam tutaj na swoim monitorze post z właśnie związanym tym filmem. Teraz wam go przeczytam. W nagraniu widać naszego byłego wychowanka, który jest niepełnosprawny intelektualnie. Co za tym idzie, nie potrafi zbyt dobrze, o ile w ogóle przewidywać skutków swoich działań, ani podejmować racjonalnych decyzji. Czy to przeszkadzało twórcom filmu? W ogóle w świadomy i w perfidny sposób wykorzystali go do robienia obrzydliwych, dehumanizujących zadań. Jeszcze do niedawna był wychowankiem domu dziecka, a jeszcze wcześniej był zaniedbywanym, maltretowanym dzieciakiem wychowywanym przez ulicę. Kilka lat temu nie za bardzo miał w co się ubrać, a jego stary całą kasę ubrał na przelew. Czy dziwi więc, że mając w perspektywie zarobienie kilka stów zgadza się na to wszystko? No nie, bo chce mieć tatuaż. Pewnie skusiła go również perspektywa fejmu, w końcu team kamerzysty znał pół internetu. Pewnie można powiedzieć, że chłopak jest dorosły, więc wie, co robi i nikt go do tego nie zmuszał, ale przypominam, wstęp tego wywodu jest niepełnosprawny intelektualnie. Zerkajcie czasem na to, co i kogo oglądają dzieciaki. Dożyliśmy trudnych czasów, w których osoby prostackie poniżające w brutalny sposób innych są idolami najmłodszych. Potem już tam pisze, żeby udostępniać post wszędzie, gdzie się da, czy coś takiego. Myślę, że z jednej strony to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ tym dajemy mu wyświetlenia, na czym zarabia, co w ogóle nie powinno mieć miejsca. Nie wiem, dlaczego YouTube w ogóle ma to gdzieś, że taka osoba nagrywa takie filmy. Ale z jednej strony piszą o tym już coraz większe media, na przykład Epinews ostatnio dało właśnie posta na Facebooku, że jakiś tam pewien youtuber czy coś takiego znęca się nad inną osobą w filmie. Ach, ale jak to kamerzysta, aka Łukasz Wawrzyniak? No przecież on wszystko zrobi dla pieniędzy. Teraz wam przedstawię mniej więcej to, co właśnie kamerzysta zrobił tamtej osobie w filmie.
Pierwsze zadanie 100 zł, musisz zjeść garść ziemi.
Garść ziemi? Co jest kurwa? Co jest kurwa?
No, ja lubię jak takie ekstremalne rzeczy. Skoczysz z balkonu tu do kontenera?
Za 200, tak? Skoczysz? 200.
Uważaj, nie połam się, stary.
Skoczysz?
Przy każdej cegle musisz krzyknąć: jestem hardcorem, jestem hardcorem, jestem hardcorem.
No ale let's go.
Jestem hardcorem. Stary, to naprawdę jakiś chory szkoda mi. Musisz paść na ziemię i zacząć lizać buty.
Nie, dobra, dawaj rękę. Dobra, dawaj. Serio? Dobra, weź po drugiej stronie jeszcze. No i teraz musisz złączyć. Złącz ręce teraz.
Jesteś takim hardcorem? No proszę bardzo. Smacznego.
On to zje?
Ja.
O! Nie no, musisz zjeść.
O fu.
A Barbara, czy nie jesteś głodny? Też by się tobie należało.
Nie, nie, nie. Ja takiej przypraw nie gustuję. O fu, o fu. Serio,
O fu. O Boże. On jest nienormalny.
Ja zaraz zwymiotuję, stary. To kurwa zrobi, czaisz?
Ja pierdolę, fu, jak śmierdzi.
No musisz włazić tam, nie? Dobrze.
Jak widzieliście właśnie, ja bym to nazwał znęcaniem się, ponieważ no kazać robić coś komuś takie ohydne rzeczy, to jeszcze osobie, która o tym nie ma pojęcia, co robi, jest naprawdę, nie wiem, jest już mega żenujące i w ogóle, że takie rzeczy w ogóle pojawiają się w polskim internecie, że YouTube się w ogóle tym nie zainteresuje, oni mają to totalnie gdzieś, że kamerzysta wstawia takie filmy upokarzające inną osobę, a jak już taki Kruszwil nagrywał takie filmy, to jakoś od razu zareagowali. Nie wiem, według mnie ta sytuacja jest naprawdę żenująca i mam nadzieję, że inne służby się tym zainteresują, że w końcu dopadnie go kara, że tak powiem. Mówiąc szczerze, otwarcie, ja mu tego życzę, ponieważ no sami widzieliście, co on robił tej osobie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, widzimy się w następnym filmie.